Siatki przeciwpyłowe i usuwanie pyłu w wysoko położonych miejscach. Wykonaj wstępny obchód pomieszczenia za pomocą szmatki, miotełki do kurzu lub odkurzacza, aby usunąć siatki kurzu między sufitem a ścianą. Następnie sprawdź, czy w pomieszczeniu nie ma siatek przeciwpyłowych, np. w otworach wentylacyjnych. Po usunięciu siatki z kurzu odkurz wszystkie poziome powierzchnie nad głową za pomocą miotełki do kurzu. Zakończ tę czynność w centralnym punkcie pomieszczenia, np. odkurzając lampy sufitowe lub lampy wiszące. Przejdźmy do następnego filmu.